Cześć, siemano moi mili u PatAndSona, żeście zagościli. Właśnie zaczynamy dzisiaj Arena Renovation, sobie pogramy i boisko do piłki nożnej remontować mamy. Trzecie nasze spotkanie i boiska remontowanie. W dzisiejszym spotkaniu ten remont zakończymy. Tylko najpierw dwa budynki sobie ogarniemy. Biura, szatnie, łazienki, co by tam się nie działo, wszystko w odcinku dzisiaj wam się pokazało. A że cięcie w postprodukcji wykonałem, to w tym momencie na materiał zaprosić was bardzo chciałem. To zrobimy i te budynki wyremontujemy. Czyli od czego zaczynamy? Myjkę sobie wybieramy. Gdy już wszystkie ściany umyjemy, to z remontem tu zaczniemy. Wszystkie brudy, które miałem, wszystkie sobie pozmywałem, ale dla stu procent jeszcze te dwie części żarówki podnieść musimy. I co jeszcze tu widzimy? Co tu jeszcze, gdzie my mamy? Włącznik sobie zabieramy. Czystość sto procent uzyskaliśmy, więc ten worek do śmieci odnieść chcieliśmy i w ten sposób porządki z-, zakańczamy. Czas za remont się zabieramy. Tak więc pierwsze, co ja potrzebuję, szpachlę sobie tu majstruję. Najpierw e, gładź na ściany i sufity kładziemy, wszystko sobie tutaj równamy. Pod malowanie przygotować ten teren mamy. Jak widać, kiedy Q klik, nie Q, nie Q, tylko B klikniemy, to tutaj szpachlę kładziemy i po szpachli pędzel mamy, więc wtedy zamalowanie się zabieramy. A jeszcze B, podłogę do ułożenia też tutaj mamy. No i tak w ten sposób remont wykonujemy, w ten sposób z tematem tutaj jedziemy. Po kolei, żeby było nam wesoło, wszystkim, bardzo wszystkim w koło. Lecim tutaj po całości, to dla wszystkich naszych gości. Czystość osiągnę-, na sto procent osiągnęliśmy. No i teraz za szpachlowanie się zabraliśmy, bo szpachlowanie tutaj potrzebuje ścian, równanie, więc majstruję. Oj, tu jeszcze kafeleczki e, będą szpachlowane, niech i będą tu działane, ale może tak zrobimy, że daleko nie lecimy. E, ale dobra, mm, chciałem tych samych materiałów poużywać e, i nie wszystko tu zakrywać, ale wiecie co, zrobimy to po jakiemu takiemu mojemu. Skoro tu zakończyliśmy, to tu zacząć też chcieliśmy. Będzie teraz kafelkowanie, niech będzie moje spoglądanie. Nożyce, młotek, narzędzia sprzedaży.
E, pędzel to się chyba wybierało. E, P się kolor używało. W łazienkach takie brązowe kafelki oni tu mieli i takie byśmy im też tutaj machnęli. Albo za dziesięć sobie odblokujemy. E, czy tak, odblokujemy i od razu wybierzemy. O, takie kafelki im w łazience machniemy. A co, niech mają, niech sobie tutaj nie oszczędzają. Tak będą ściany w łazienkach wyglądały, więc do kolejnych łazienek mm, będą też takie kafle leciały, bo w sumie nie znam obiektu takiego sportowego, gdzie w każdym pomieszczeniu byłoby co innego, dlatego skoro ubikacja, łazienki czy tam ubikacje mm, tutaj takie remontujemy, to takie same kafelki użyjemy. O, i pięknie, ubikacja pomalowane, niech będą teraz szatnie wybierane, czyli na P znowu szatnie wybierzemy. I oni tutaj takie pstrokate jakieś mieli, to sobie te odblokujemy i od razu wybierzemy. Takie jakieś zielone tu mieli, to niech takie tutaj mają. Co my będziemy tutaj sobie dużo kombinować, przecież nie będziemy sobie żałować. O, i cyk, i tak, i flak, i byleby było pozaliczane, byleby było w pędzlem kafelek machane. Gitarowo, gitarowo, całkiem pięknie, całkiem zdrowo. Tutaj kolor wybierzemy i z zielonym pojedziemy. Zielony kolor spokoju, opanowania, niech i będą zielonym malowania. Tak przed wejściem do szatni albo po przegranym meczu pierwsze zielone spoglądają, troszkę się pouspokajają. Dzięki temu poziom kolejny wbijemy. Oczywiście tablet otworzymy, czterdzieści punktów mamy, nożyce. E, nożyce tylko odblokować możemy, więc sobie je odblokujemy. No i na kolejny poziom czekamy. Gdy po przegranym meczu wbijają, zielony sobie spoglądają, do szatni sobie wbijają, przez to nam szafek nie rozwalają. O, takie mam tutaj w planie wybieranie. Eee, sufitu na czarno ma być malowanie? Nie, no na czarno sobie nie pomalujemy. E, raczej sufit biały machniemy. O, i niech będzie biało sufitowo z tematem lecimy. Sufity wszystkie na biało pomalowałem w biurze tutaj e, pomieszczenie gospodarcze. W pomieszczeniu gospodarczym mm, skończyłem. Tutaj biuro mamy. No to dobra, to pomieszczenie gospodarcze, ściany ponownie z tematem działamy. Może takie granatowe w pomieszczeniu gospodarczym damy, bo tu jednak regały, papiery, różne takie rzeczy nam zalegają, więc te ściany niech się bielą tutaj, z bielą chowają. A biuro za to mm, jakieś sobie innego koloru machniemy. Jakie kolory tu jeszcze do wyboru mamy? Same kafelki, no to nie bardzo. A w sumie e, może trochę źle zrobiłem, bo tam kafelki mogłem jakieś dać, a tutaj jakiś kolor wybierać. No dobra, skoro tak tutaj dali, no to niebieski byśmy wybrali. Niewiele kolorów do wybierania mamy, więc z tematem tu działamy. Wszystko już powybierane, będzie podłóg układane. Podłogi ponownie wybieramy i na P tutaj klikamy. Podłogi może sobie jakieś takie fikuśne tutaj rzucimy. Jakieś do biura takie wybierzemy. Jakbyśmy takie pomarańczowe machnęli, to byśmy fajnie sobie zrobili. Mm, oczywiście jest to moja inwencja twórcza tutaj wybierana. Ja nie jestem tutaj jakimś specjalistą od tych, takiego działania. I od razu tutaj w biurze też te same, znaczy w biurze, w magazynku, tutaj w pomieszczeniu gospodarczym te same kafelki machniemy, a do łazienek coś innego wybierzemy. Do łazienek, skoro jasne ściany mamy, to jeszcze jaśniejsze. Mm, aha, jeszcze tutaj. Eee, to może takie. O, a co? Przecież mi tutaj wolno. To jest moja tutaj gra i to ja tutaj wybieram. O, proszę. I kolejne podłogi są tutaj do działania, a niech będą takich samych podłóg układania. Nie będziemy kombinować, nie będziemy sobie żałować. Niech będzie całe pomieszczenie. W hurtowo, w tańszej cenie kupili, więc od razu całe pomieszczenie, wszystko w tej podłodze ułożyli. A czemu nie? Bo normalnie mi się tak chce. Cyk i piękne są działania. Podłóg już jest układania. sto procent renowacji zakończyliśmy. Tu jeszcze czegoś nie zrobiliśmy? Łoj, tu chyba jeszcze się sufity nie pomalowały. O, i na sto procent się pozaliczały. Czyli wszystko na sto procent mamy. Za chwilę wyposażenie sobie poukładamy.
Tak jest, wszystko na sto procent zrobiliśmy, teraz pędzel schować chcieliśmy, wyposażenie sobie robimy. I teraz patrzymy, gdzie my jesteśmy. Szatnia. W szatni jesteśmy. Także szatnię sobie wybierzemy. Weźmy wszystko, weźmy ukryj zablokowane, to na pewno ukrywamy. I ja szatnię tutaj chciałbym spoglądać, nie ma sobie co żałować. sto procent szatni zrobić musimy, to może metalową szafkę tutaj kupimy. O, niech będzie takie, u, aby ukryć obiekt, change place mode lub control, mm, aby obrócić, control plus, ro, nie, nie, dobrze, pyk. Nie wiem, ile tych szafek będzie tu do montowania. O, jedenaście procent przy trzech. Dobra, niech będą takie działania, że tych szafek tu są montowania. Jedną szaf-, y, ścianę szafek wmontujemy i w drugiej szatni mm, to samo machniemy. Wszystko zostało już zrobione, szafki zostały ustawione. Mm, teraz do szafek jakieś ławeczki potrzebuję, więc ławeczki też tutaj zakupuję. Może takie... Cyk. Odblokowałeś nagrodę. Kolejną nagrodę odblokowaliśmy. siedemdziesiąt pięć procent postępu osiągnęliśmy. Pięknie, fajna tutaj sprawa. Piękna, miła jest zabawa. Dwie ławeczki poleciały. sześćdziesiąt dwa procent nam tutaj dały. To tu jeszcze trzecią ławeczkę wstawimy i takie same trzy tu polecimy. Aha, tu teraz trochę dziwnie się to poustawiało. Może nie na te strony się poleciało, ale dobra, niech ta trzecia tutaj stanie, moi drodzy panowie i panie. Eee, ta trzecia mi tu za bardzo do niczego nie pasuje, więc ja sobie ją daruję. E, dalej może mm, tablicę jakąś informacyjną im tutaj machniemy. E, jakieś takie informacje podstawowe do treningu zawsze gotowe. E, no i coś pomału się tu dzieje, że normalnie świat szaleje. E, kalafiory jeszcze założyć byśmy chcieliśmy. E, co ciepło byśmy tutaj mieliśmy. Tylko, hm, kurde, te kalafiory to mi tu pasują, że normalnie aż nie trują. O, tutaj lepiej będzie z kalafiorów wieszanie. sześćdziesiąt dziewięć procent dopiero odblokowanie? No co wy mi tutaj takiego dajecie?
Dla V I P-ów jakiś szafek potrzebujecie? To słuchaj, prawym tablicę tu przewiesimy, ławkę na luźno tu przestawimy i tu jeszcze wrzucimy dla V I P-ów. Dla V I P-ów takie szafek niech będzie stawianie i na szybkości, e, wszystkiego odblokowanie. sto procent już mm, zyskaliśmy. Dobra, to zamknąć tutaj chcieliśmy, a gdy szafkę s-, tą sobie stąd zabierzemy, to i tak sto procent mamy. No, to sobie przyoszczędzamy, bo przecież to nasze tutaj finanse zalegają. Kaloryfera też oni tu nie potrzebują i nadal sto procent tutaj majstrują. Tyle na razie im wystarczy z tego działania. Tutaj, e, szatnia dla V I P-ów. Niech będą stawiania. Szafkę dla V I P-ów sobie może gdzieś za chwilę tu postawimy. Jedną taką sobie wybierzemy. Zmieści nam się tam? Ależ owszem, czemu nie? Druga też należy się i sto procent uzyskaliśmy. Szafki zamknąć już chcieliśmy, tylko ta trochę krzywo nam tam wjechała. Niech będzie prosto się ustawiała. sto procent, sto procent, sto procent nam wleciało. E, tą ławkę będzie się tu pod bok ustawiało. Niech ona już tutaj sobie leży. E, korytarz normalnie teraz mm, musimy ogarnąć, więc korytarz wybieramy. Co my tutaj, gdzie, jak mamy. Regał do korytarza kupić możemy, maszynę na zewnątrz, ale wodę jak najbardziej. Wodę, e, zawsze na, e, ochłodę. Woda zawsze się przydaje, więc niech woda tutaj staje. Mm, dobra, tą wodę też tu wstawimy. A może jak ławkę stąd zabierzemy? Oj nie, ławki zabrać nie możemy, bo sto procent utracimy. A stąd, stąd też już nie zabierzemy. No dobra, no to teraz mm, dalej niech będzie kupowanie. Ławki może być stawianie. E, ławkę tu pod oknem postawić możemy. E, i teraz z maszyną jakąś pojedziemy. A może byśmy taki stolik tutaj postawili?
O, i ekspres do kawy też byśmy kupili. Ekspres do kawy na górę jak najbardziej nam pasuje. I do tego jakieś fotele. Mm, dobra. Co by usiąść? Przy kościele? Po kościele? Tak by jakoś to leciało i na X się będzie klikało. Teraz jeszcze by się jaka maszyna może e, taka lepsza mm, mm, przydała, co by się różnych rzeczy tutaj kupowała. O, taka nasz maszyna nam wlatuje i osiemdziesiąt dziewięć procent zyskuje, czyli jeszcze coś tutaj potrzebujemy. Klimatyzator sobie machniemy, ale ja już widzę, czego mi tutaj e, brakowało, co by nie było tutaj mało. Ja jeszcze w drzwi, w drzwi jeszcze pójść musimy i wszystko sobie postawimy. Aj, nie te, nie te. Mm, małe. E, małe, niech będą takie zawodowe. Cyk i wszystko jest gotowe. A tu sobie takie oszklone wstawimy i z tematem polecimy. Ja to wszystko za chwilę poprawię. O. Ła, nie w zęby. Bo gdy tutaj drzwi wprawię, to chyba coś my tu zyskamy. A może nie bardzo? Moment, coś się tutaj zys... O, cztery procent wyposażenia za drzwi dostaliśmy. W ten sposób ogarnąć to też chcieliśmy. Także tutaj jeszcze drzwi sobie powstawiamy i z tematem wyposażenia lecimy. No i pięknie to wleciało, prawie się wszystko wykonało. Odblokowałeś kolejną nagrodę. Właśnie otrzymałeś nagrodę za siedemdziesiąt pięć procent postępu do wykonania. Piękne, cudne są zadania, a my sto procent obiektu odblokowaliśmy i sto procent właśnie pomieszczenia tutaj zakończyliśmy. Takie piękne są działania tu regałów, półek, ustawiania, małe teraz oprowadzania. Biuro tak mniej więcej wykonałem, trochę wody do picia im tu dałem, kawę również sobie pozaparzają, jakieś dokumenty pochowają, komputery, myszki tutaj mają, wszystko to tutaj stawiają. Dwóch facetów tutaj przesiaduje, jedną sekretarkę też tu mają, więc dla sekretarki kabinę zrobiliśmy. No i pięknie trzy biureczka mamy. Cyk. I już drzwi zamykamy. Lecim dalej po całości. sto procent obiektu dla naszej radości. Tu co robiłem?
To żeście oglądali. Tak ubikację żeśmy wykonali. Tu nad szybka dwójeczka będzie machana, tutaj do pisuar do lania, cztery szybkie umywaleczki, dla chłopaków takie jazdeczki. Tu bardziej pod kobity przygotowałem, im tutaj więcej kabin podałem, więc tak by to wszystko wyglądało i w tym momencie będzie się dziękowało. Ja w tym momencie dziękuję za oglądanie, w tym momencie zakończamy to spotkanie. A raczej dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne spotkanie, które niebawem na kanale pobawimy się wspaniale. Dzięki bardzo za oglądanie, moi drodzy panowie i panie. Do następnego, do usłyszenia. Trzymaj się, cześć!